Siema, tutaj oczywiście Vita, jest ze mną Coco
Oraz jego towarzysz Coco.
oraz gościmy tutaj dzisiaj naszego kuzyna o imieniu Kacper.
Powiedz cześć.
Elo.
No dobra. Tak też może być.
No.
Poprowadzi z nami dzisiejszy odcinek.
Kupiliśmy sobie nowe auto. Lamborghini Sesto Elemento. Dobre auto.
Jeśli chcielibyście zobaczyć na przykład jakieś auta za bossy, możecie pisać.
Chcieliśmy pokazać jak... No,
Jeśli w każdym bądź razie będziemy mieli pieniądze, wypróbujemy
no właśnie. Dobre auto, jak widać. Fajnie, ja zawsze chciałem to. Urzekała mnie jego wygląd.
jego wygląd.
Mnie urzekał po prostu. To jest ładne auto.
Okay.
Fajnie, fajnie się prowadzi. Całkiem. No dobra. Jakby lag jakiś. Jak będziecie chcieli, to możemy też nagrywać pokaz różnych aut. No więc mówcie. Teraz ty, Kacper, przejedź się Aventadorem.
Zaczynamy, nasz kuzyn Kacper przejedzie się Lamborghini Aventador.
Lamborghini Aventador.
Wyścig.
O właśnie. Tutaj na przykład dołącz. Wieloosobowy. O, kręcą nasz drogę, Kacper. No i tak jest.
Mogę się przejechać?
No przejdźcie. Przyzwyczaj się trochę jeszcze. Nie wiem czy...
Dzisiejszy odcinek będzie nietypowy,
Dlaczego?
bo prowadzimy go z kuzynem.
A, dlatego.
Normalnie prowadzimy we dwóch.
A tak w ogóle chciałem powiedzieć, że wszystkie odcinki, chyba tak przynajmniej mamy zamiar, będziemy prowadzić tylko we dwóch. Nie będzie tak, że jeden tylko prowadzi, tylko będziemy się starali prowadzić je we dwóch.
Jeśli nie będziemy razem, to w każdym bądź razie będziemy się komunikowali przez jakieś komunikatory głosowe.
A to nie, z tego wyjdź, Kasper. To jest masakra, nie to chciałem. Znajdźcie mi jakąś grę. O, masz tutaj. Dobra.
Teraz pojedzie nasz kuzyn pierwszą grę.
Najbliższa gra. Lexus LFA. Też go mamy po ostatnim zakupie. Dobre auto.
Dobre?
Jeszcze kolejne. Porsche 911 GT3 RS. Dosyć często spotykane auto w tej grze. Często na wyścigach właśnie. Czasami na pościgach, no bo ono jest szybkie, da, łatwo, dobrze.
A przy okazji chyba do kupowania bossów dostaliśmy na 3 dni do testowania Porsche. Dobrze mówię?
Dawaliśmy. Tak.
W najbliższych dniach będziemy mogli go przetestować.
No i tak, przetestujemy go na pewno. I chcieliśmy przeprosić serdecznie, bo w poprzednim odcinku nagle się tak nam urwał sygnał. Nie chcieliśmy już tego od nowa nagrywać odcinka. No więc taki wrzucimy. A nie przejmujcie się tym.
W każdym bądź razie następne odcinki będą lepsze.
Właśnie. Nie przejmujcie się tym. Kacper. Ja nie mogę.
Wow.
Chyba nie ogarniasz tego auta, wiesz?
Wybaczcie na te wpadki, ponieważ dopiero zaczynamy nagrywać.
A to oczywiście jedzie Kacper.
Jedziemy. O.
No.
Ten chłopak nie załamuje.
Kacper, ty to umiesz rozwalić system.
To może potem w wyścigu przeprowadzimy charakterystykę tego Porsche, które dostaliśmy.
No.
Pamiętasz, jaki to był model?
Nie, nie, teraz nie. <clears throat> Możemy zrobić... No, pościgamy się jeszcze. Ty wyścig, ja wyścig, albo... No, ty wyścig, ja wyścig, no i koniec. Nie chcemy tak długo też tego.
Może zrobimy jeden wyścig z udziałem tego Porsche.
Nie, jutro zrobimy taki odcinek. No więc... No, jeszcze nam to auto nie przyszło do garażu, więc jutro się nim przejedziemy. Też zapewne jutro chyba zrobimy, albo jeszcze dzisiaj wieczorem, filmik o World of Tanks.
World of Tanks.
To znana gra.
Gdzie zagramy we dwóch.
Właśnie, zagramy oczywiście we dwóch, zawsze gramy we dwóch. No i Kacper chyba...
Czasami dodatkowe osoby.
Myślę, że już nie zdążysz. A czemu nie pojechałeś skrótem?
A nie wiem, ja tu nie znam żadnych skrótów.
Jest minimapa, która to pokazuje.
Co?
Użyj nitro.
Ale tak jak wcześniej mówiliśmy, zagramy na dwóch kontach World of Tanks, Pluton.
Nie będziesz mi marnował nitro.
Będziemy się komunikowali za pomocą Skype'a.
Tak, i zobaczmy, jak to wyjdzie. No bo nie wiemy jeszcze, jak to będzie. <clears throat> Jak będzie, to można usłyszeć. To co? No to co, Wita? Jedziemy wyścig tym autem? Chcesz tym autem?
Ja bym się przejechał jakimś innym autem, żeby pokazać, jak się spisuje.
Dobra, jakie chcesz auto, ale szybciutko.
Być może mógłbym się przejechać Jaguarem.
Okej. Wypróbuj go na wyścigach, na to prawdziwym torze. No bo wiadomo, wiemy, że dobry jest do poszukiwania diaksów, ale jak tu się spisze, połączy mi się język, nie wiem czemu, to się dopiero okaże. Klasa A. Dobre auto z Murcielago. <clears throat> Murcielago też dobre. Nissan. No. Więc... O, Chevrolet Corvette Carbon Limited Edition. Chyba jeszcze takiego nie widziałem. A, nie, widziałem takie, widziałem. Jakieś dosyć dobre autko, dosyć.
Co myślisz o tym, że mamy czwarty level, a oni od 29 do 60?
No nie? Dobra, to jest przerąbane. Dobra, jeszcze ty zagrasz wyścig, ja i kończymy. Ja sobie zagram Sesto Elemento moim wymarzonym autkiem. Myślę, że nas oglądacie, że zapraszamy na kanał nasz. Oglądajcie filmy, subskrybujcie to. Będziemy wiedzieć, że ktoś jest aktywny, będziemy kupować różnego typu.
Jeśli będzie dużo subskrypcji oraz wyświetleń,
To kupujemy ten. Kupujemy boosty, bo będziemy wiedzieć, że to się opłaca, bo ktoś nas ogląda. A jak nie, to nie. Będziemy też do World of Tanks złoto kupować. To też jest...
za które będziemy kupowali czołgi premiowe.
No właśnie, to też jest ten. Chcemy wypróbować.
No niestety tutaj taki mały wypadek,
Chcemy zobaczyć, jak to jest. Takie fajne czołgi. Już też kiedyś graliśmy World of Tanks, taka, można powiedzieć, gra sprzed lat.
do której powracamy.
No właśnie. Tak sobie pomyśleliśmy, że możemy to nagrać. Jak znacie jeszcze jakieś fajne gry, możecie nam podsunąć pomysł, to nagramy filmik o takiej grze. Bo chcemy jak najwięcej rodzajów gier, chcemy też my, żebyśmy przetestowali jakieś gry, więc możecie nam powiedzieć, co macie dla nas fajne. Czy jakieś macie fajne gierki, w jakie graliście? Mam nadzieję, że nam tu jakiś pomysł podsuniecie. Fajne auto, dosyć dobrze wyrabia, no nie? Strąć go, on jedzie z lewej. Na lewo jedź. O, widzisz, wyrąbał się o coś. Dobra.
Auto się ogólnie moim zdaniem dobrze spisuje na torach,
Tak, dobrze się prowadzi.
300 już jedzie.
ale mimo wszystko byłbym skłonny używać aut bardziej do wyścigów, typu
O, 320 na godzinę. Dobra prędkość. A, cię teraz wyrąbał.
Lamborghini, które kupiliśmy.
No, niestety. Piąty jest i na szczęście, nie szósty, no ale... Pierwszy wyścig taki. Na wizji...
Pierwszy raz w zasadzie tym autem jadę, jeszcze nigdy nim nie jechałem.
No. Staramy się jak najwięcej nagrywać w ogóle filmików na wizji. Znaczy jeździć jak najwięcej na wizji. Więc tak to nie tak dużo jeździmy. Chcemy, żebyście zobaczyli, jak nam tutaj idzie.
Czy uda mi się skończyć to przed czasem?
Na pewno tak. Nie tak jak...
Nie byłbym pewny,
No, masz już 95%.
ale nie uda nam się chyba.
Uda się.
Udało się niestety, piąta pozycja na 6.
Awans na wyższy poziom. Piąty poziom mamy już.
Ale nie było źle.
To? No. Nie ma nic takiego dobrego, no ale... Co my... Dobra, 9 minut już trwa film, trzeba to skończyć. Chwila.
Ostatni wyścig, gdzie pojedzie Coco swoim wymarzonym autem.
Nie. Przejechać się jeszcze, czy już nie?
Tak.
No dobra, przejadę się. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Szybko zmienimy autko. Sesto Elemento. Zawsze chciałem mieć to auto w garażu. Urzekało mnie właśnie wyglądem. Takie z tyłu ma tutaj fajne takie dziurki jakby. Bardzo fajne auto.
No cóż, no to jest ten wyścig.
Start. 20 sekund, trzeba trochę poczekać.
Chevrolet Corvette ZR1.
Dobre, dobre auto. Ja takie miałem, tylko nie wiem, czy to właśnie nie jest wypożyczone auto, ale raczej nie. Też można je wypożyczyć, o ile dobrze wiem. Za 300 boostów.
Znów pojedziesz wyścig 1 na 1.
Jak mi to wyjdzie, nie wiadomo. Czy ja będę sobie wciskał nitro tutaj. Jak coś nie musisz.
No wiadomo.
Dobra, jedziemy. Mów coś takiego, a ja nie wiem. No i piękny start.
No i jak na razie dobry start. Tutaj zrobię sztuczki, jednak Coco zostaje w tyle. Ale liczę na to, no, dogania go. I oczywiście Coco objął prowadzenie. Ma szansę na zwycięstwo.
Off.
Niestety tutaj się przeliczył.
Dobra.
Widowiskowo wygląda w tym aucie nitro, jak włącza się. Co o tym sądzisz? Tutaj teraz twój mały fail.
O matko, jaki poślizg.
Nie udało ci się drift.
To nawet nie miał być drift, tylko ostry zakręt dosyć był. Ja chciałem coś wyrąbać. Dobra. O, tutaj jest dużo aut, więc damy mu magnes. Jak ja to mówiłem, podkowę, dobra. Ale to tylko szczegół.
Każdemu się zdarza.
No. Jak ty to mówisz, fail.
Wypadek przy pracy.
A, coś nam w tym odcinku słabo idzie. W pierwszym odcinku jakoś nam dobrze szło, a tutaj tylko się mylimy. Masakra, co tu się dzieje?
No cóż, po prostu jeździmy nowymi autami, którymi jeździmy pierwszy raz, no nie oszukujmy się.
No tamtym autem już byliśmy dosyć przyzwyczajeni. A do tego nie, tutaj w ogóle pierwszy raz w tym odcinku jechałem na początku tą próbę, ale dosyć ciężkie do opanowania jest to auto. Szybkie całkiem. To dobrze. Nawet bardzo dobrze.
Ale jak mówię, ciężko opanować takie nowo kupione auto. To nie jest tak hop siup i już. Dobra, jestem drugi. To chyba będziemy kończyć. Pa!
Żegnamy się z wami. Mówił Vita
Wojtek, Vita, Coco i Kacper.
oraz Kacper.
Pa!
Narka.